Pokażę Wam, jak w trzech krokach pomogliśmy klientowi sprawdzić i rozwinąć jego pomysł. Krok pierwszy. Prototyp za cztery tysiące osiemset złotych. Stworzyliśmy w siedem dni prosty interfejs arbitrażu agenta A I połączonego z CoinGecko. Klient pokazał go swojej społeczności. Ponad dziesięć tysięcy osób wyraziło zainteresowanie. Krok drugi. Strona plus przedsprzedaż tokena. Potem zbudowaliśmy stronę z informacją o działaniu agenta i przedsprzedażą tokena U O S. Integracja z MetaMask, natywny token Ethereum na drugiej warstwie, Arbitrum, prawie wszystko gotowe do startu. Krok trzeci. Smart Contract. Obecnie kończymy smart kontrakt. Klient zaoferuje token użytkowy do narzędzia. To będzie ograniczona ilość, tylko milion tokenów U O S całkowitej podaży i tylko sześćset tysięcy tokenów w trzech rundach przedsprzedaży. Klient zbierze około pięćset tysięcy dolarów na rozwój swojego projektu. Dlaczego Proof of Concept? Bo zamiast przepalać budżet, testujesz swój pomysł szybko, tanio i skutecznie. Ty mówisz nam o swojej idei, my w tydzień budujemy interfejs, a ty decydujesz, czy idziemy dalej. Wejdź na Proof of Concept i sprawdź swój pomysł.